Siemanko, tu z tej strony Gieniu. Dzisiaj jestem na krótkim filmiku informacyjnym dotyczącym tego kanału. Jak widać, gram sobie teraz w Brawl Stars na moim głównym koncie, w którym mam sześć tysięcy dwieście piętnaście pucharków, a i aż dwudziestu czterech zadymiarzy na dwudziestu ośmiu. Niestety na tym koncie nie mam żadnej legendy, więc jestem troszeczkę zasmucony, ale postacie, które mam, naprawdę są dobre, jak na swój sposób, więc się cieszę z tego konta, ile chcę. Na tym filmiku będę wam mówił, y, jakie będą filmiki, czyli z jakich gier albo z jakichś lifehacków. Co ile będą filmiki, czyli co jakiś czas określony, jak będę miał czas, to będę nagrywał. Zazwyczaj będzie to co tydzień, ale powiem wam wszystko w dalszej części odcinka. No to co, lecimy z gierką. Y, Na tym kanale będą się pojawiać filmiki zazwyczaj co tygodnia. Ale oczywiście to wszystko zależy od tego, czy będę miał czas. Jeśli będę miał czas, to raczej, y, będę nagrywał te filmiki co tydzień. Jak będę miał więcej czasu, to oczywiście te filmiki będą się pojawiać częściej. Jeśli natomiast nie będę miał w ogóle czasu, no to niestety będą one się pojawiać najczęściej co dwa tygodnie. Teraz drugie pytanie, z czego będą filmiki? Y, Z różnych gier typu Brawl Stars, Clash Royale albo Clash of Clans, gdzie po-, będę pokazywał na przykład, jak mi idzie. Yy, także na przykład, y, jak zalogować się do jakichś gier albo do jakiejś strony internetowej, w której można zdobyć tam przeróżne nagrody. Oraz, y, trzecią rzecz, jakieś lifehacki typu jakieś ważne rzeczy do szkoły czy coś. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba. Mam nadzieję, że zostawicie łapkę w górę, pozytywny komentarz oraz subskrypcję. No to co, widzimy się w następnym video. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.